Siemaneczko, jestem periX, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ze mną dzisiaj jest mister Paweł kropka P L.
Siemka.
No, jak widzicie już na sam początek Paweł ma tutaj V I P a, ja niestety nie, bo nie chciałem kupywać. I dzisiaj sobie będziemy grali w Skywars.
Tak, potwierdzam.
Dobra, chodź, chodź tutaj na górę. A nie, dobra. Szukamy. O tutaj chodź. Jest tu, jest tu y, sześćdziesiąt, y, sześćdziesiąt dziewięć.
Gdzie? Czekaj. Czekaj, no jesteś?
No.
Dobra.
Okej. Okay. I co, teraz będzie?
Przypadek, tak sądzę.
No. I przyznaję się, że bardzo, ale to bardzo dawno temu nagrywałem ostatni filmik, chyba miesiąc temu albo dwa. I wielkie sorry za to. Byłem na wakacjach. Paweł potwierdza.
Mhm, ale nie przez miesiąc.
No nie, <laughs> po prostu byłem leniem i się przyznaję. Ale u Pawła byłem aktywny ostatnio na kanale.
Dwa filmiki, na które zapraszamy.
No.
Myślę, że link będzie w opisie.
Będzie, będzie.
Do tych filmików.
Tak. I do twojego kanału też.
I dobra, no to zaczynamy rękę i... No i fajnie.
Od razu mówię, że też mniej więcej od siedemnastego też nie będzie filmików, ponieważ jadę znowu na wakacje do, do Holandii. Na razie mam fajne ity. Obloki żelaza. Drewna nie mam. Chodź. No. Paweł, jak sami widzicie, koksu tutaj cały diamentowy, bo ma stałe itemy.
Dobra, rozwaliłem tego, co był koło ciebie. Czekaj, idzie do mnie, idzie do mnie bezitemowiec. Strzelę go z...
Ja idę jakby co. Koble.
Nie, to nie ty. A dobra, po drugiej stronie szedł jeszcze jeden. Mamy jego most, chodź.
Potrzebuję jakieś ity. Masz może drewno?
Tak.
Daj.
Czekaj, chodź tu.
Lub crafting.
Nie na moście. Po co?
Sobie, bo chcę żelazne rzeczy sobie zrobić. Miecz. Chociaż.
Trzymaj ten, będzie lepiej. Chła, chła, nie, ten, sorry.
Mam już drewniany, wiesz.
Zatrzymaj. To zrób, ja lecę dalej.
Pyk.
Idę ratować świat.
Tu mieczyk mam. Teraz jeszcze hełmik. Okej. Jak ja dawno nie grałem.
Dobra, mam tylko mnie jakiegoś typa. I będzie walka. Cały żelazny jest.
A ty dasz mi się zabić?
Maybe. Wow, albym spadł, na ostatnim tym się trzymałem.
I dobrze ci, spadaj, giń.
To wtedy nie wygrasz areny, bo sam tego wątpię, byś ugrał.
Załatwię go.
Nie chcę mi się teraz perły tracić.
Idę, już idę, czekaj.
E, ale dwóch jest, a nie, oni się klepią, dobra.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
O dwie wyspy od ciebie. Bo ty się ludzie klepią, idę się do nich dołączyć. Elo, witam.
Nie, zlagował mnie.
To znowu, to znowu ja. To znowu ja. Dawaj, zginął. Zostaliśmy sami.
Ciesz się.
Nie.
Czekaj, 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 no! Coś robię.
Rzuty, jaj, rzuty jajkami.
Coś sprawdzam, coś sprawdzam. Okej, dobrze, nagrywa się wszystko. To mogę cię zabić?
No. Nie. O, obsydian.
Lol. Jakim cudem?
Czekaj, no zeskoczę, no Jezu. Dobra jest.
Jeszcze cię w powietrzu <laughs> chyba trafiłem.
Dobra, kolejna ręka.
No, wychodzimy.
Powiedz jaka.
E, już, czekaj. Ogólnie to gram na serwerze Jasiemce.
No to już chyba każdy zauważył.
No, tak myślę.
Po tym wszystkim, co tu jest.
E, pięć, e, dziewięćdziesiąt dziewięć.
A nie lepiej trzy?
Szybko, dziewięćdziesiąt dziewięć.
Czekaj, nie widzę. Gdzie ona jest?
Po lewej jakiś było. Po lewej gdzieś.
O, jestem. Dobra.
Okay. Nie wiem, czy opyla coś się kupywać. Mam sto sześćdziesiąt sześć monet. A więc...
No nie da, raczej nic. A, z, z jednorazowych.
No.
Nie wiem.
Wiecie co? Chyba zobaczymy się po cięciu. Okej, zaczęło się już. Tutaj mam jakąś fajną mapę, widzę, mi się bardzo podoba.
A mi szczerze tak trochę średnio, bo są wyspy daleko od siebie i...
Ale ja mam ender perełki trzy, a ty nie. A w sumie też masz.
Ja też.
<laughs> Wiem.
Ja mam stałe. A ty jednorazowe. Dobra. Lecimy z tym koksem. Gdzie jest następny? A, jesteś koło mnie. Dobra, to ja od razu na środek idę. Do, do...
Jestem Golden Boy.
Tepnął się do ciebie.
Yy, pomóż, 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 ginę!
Jestem, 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 jestem.
Ginę! Zbugowałem się, no nie!
Nadchodzi zbawienie.
Zbugowałem się, Paweł, ratuj, ratuj, ratuj!
No czekaj najpierw tego ty... Czekaj, dobra, gdzie? Jesteś już?
Ratuj, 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 błagam mnie. Wyżej, nie tu! Gdzieś tą wełnę zniszcz i szybę. Hmm. Szybko, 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 szybko.
Człowieku, ty u mnie jesteś w powietrzu już.
No nie, no to jest nie fair i co ja mam sobie teraz zrobić? Matko, co tu się dzieje? O! Okej.
Człowieku, co cię blokuje?
Okay. Jeju, akurat już chyba wypadałem, wiesz?
No właśnie inaczej się ciebie nie dało, człowieku, ale co cię blokowało, skoro... Skoro ja cię obudowałem, odkopałem cię i u mnie latałeś już. Co to cię blokowało?
Nie wiem. Zaraz zobacz.
A chciałem cię klepnąć, bo myślałem, że wtedy cię popchnę i wylecisz.
Byłem gdzieś tu, no to wokół ciebie było.
Wszystko trzeba było rozwalić.
No to Michał, ja wszystko rozwaliłem wokół ciebie, już się bardziej nie dało.
Było jeszcze drewno, szkło, wełna, drugie drewno.
Właśnie to wszystko rozwaliłem.
Już nie widzę. Okej, gdzie ty jesteś?
No właśnie, w te... właśnie nie widzisz.
O, przeciwko teamowi, chyba zaraz spadniesz.
O, lubię walczyć przeciwko teamowi.
Uważaj!
Fuck, już mam jeszcze mało H P. Ale tak giniesz. Co uciekasz?
Plecy, plecy masz.
Fuck. Kurde, ale już chciałem uciekać.
A. Super.
Miałem pół paska, kiedy zacząłem się z tym typem klepać. Dobra, chodźmy.
Ui.
No i jesteśmy.
No tak. Kolejna skrzyneczka. Jest kolejna auto. O, diamentowy mieczyk.
Tutaj są, tutaj są trzy ogólnie skrzynki.
Wiem.
No nie, no i... O dobra, jest, udało się.
O, o, okej.
Bagowałem się. Ty mnie w ogóle z fabki klepie. O, dobra, kolejny zeszczelony. Po co do mnie idziesz?
Nie wiem, dla jaj.
Gdzie na celowniku. Jeden strzał i już byłoby po tobie. Dobra, idę na środek.
Ja też.
Ale idę... No, dobra, czekaj, ja idę do tego drzewa.
No co? Zlagowało bloczek.
Aha, i spadło?
No.
Ale co, on się pojawił i zniknął pewnie.
Ta.
Znam. Znam ten klasyczny bug, a teraz się styp...
Szybka gra.
Szybko. Dobra, jesteśmy już po cięciu i takie gorące pozdrowienia dla nas, dla mnie, Michała, graczy Jasia, tak.
No.
Pozdrawiamy wszystkich graczy Jasia. I zachęcam do kupna V I P, bo fajnie.
I nawet tych. No. Tylko zależy na ile.
Na tydzień najlepiej według mnie. Bo na miesiąc za długo, a na dwa dni za mało. Czekaj. Pójdę zestrzelić tego typa, do którego... Pójdę go nawet zabić tego typa. Ale ma odrzut, ale ma... So, ej, stój, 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 to ja, to ja, to ja. To ja.
A to jest ten!
No, ten co do mnie pisał.
To był ten.
Dobra, ja, ja Michał idę dalej.
A ma on jakiś ity drobno mogłeś dać. O, łuk.
Czekaj, bo nie wiem, co masz. Czekaj, bo ktoś we mnie strzela. A, stawą kamp. Dobra. Czekaj, pokaż się tu. Pokaż się. No klatę mam dla ciebie żelazną. I spodnie. I to ochrona dwa. A buty masz jakieś?
Diamentowy.
A, to nie przyda się. Ej, dobra, to chodź do mnie, ja ci tu osłaniam.
Już.
A jaki masz miecz?
Drewniany. Daj ten żelazny.
To chodź. Idę na środek.
A tam jeszcze jest typ obok nas przecież.
A, no dobra, i tak.
A bloków <laughs> nie mam, super.
O, czekaj, on spadł, on spadł. Czekaj, strzelam w niego.
E, moc dwa.
Dobra, zginął. Więc to było nas, obok nas.
Gdzie jest jakaś skrzynka druga? A tu są bloki. Czekaj, gdzie teraz?
Nie radzę iść teraz na środek. A dobra. Czekaj, bo tutaj typ ma łuk. Dwie wyspy od ciebie.
Ja też mam łuk.
No ale ty akurat teraz się budujesz.
I właśnie chcę go ściągnąć.
Ale ty akurat teraz się budujesz.
No i co, ale właśnie chcę go ściągnąć.
To właśnie on prędzej ciebie ściągnie.
Bierę go. Bok go.
A czekaj, bo on teraz na moście jest. To czekaj, ja odwrócę jego uwagę.
Jak na moście.
No bo on sobie buduje most. Bo idź do niego, idź do niego. Po prostu ci nic nie zrobi.
Dostał. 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 Jest, zabiłem go. Czemu? Nie mam żadnych bloków.
Ja akurat mam dużo, bo jestem na środku.
To co wiem.
A czekaj, zostaliśmy my na dwójkę. Z czego oni obydwoje, jeden jest od ciebie o dwie wyspy, a drugi o trzy. Czekaj, to ja pójdę po prostu i zapewne zginę, zaraz mnie pewnie zestrzeli, ale idę do niego, bo... Dobra, już strzela, to już nie ma sensu.
To chyba będzie ostatnia mapka.
Nie, jeszcze dwie dawaj.
Nie, ostatnia. Bo planuję też jeszcze inne filmiki, postaram się wrzucić.
To w czym problem?
Eee, nie wiem. <laughs> O, mam tego.
Zapewne zaraz mnie ludzie owa-, o, dobra, strzela do mnie po prostej, więc nie mam się czego bać. Ale dobra, wchodzę w sam...
Ej, dobra, idź Michał na tą... O właśnie, idź do niego od boku, ja odwrócę jego uwagę. Dobrze, dobrze. Odwróć jego uwagę. I też się do niego buduj. O nie. Fa no nie! Wiedziałem, że to się stanie. Zestrzelił mnie.
Co, nie żyjesz?
No zestrzelił mnie, jak budowałem most.
Ale ja mam cela normalnie, że...
Kurczę, szkoda, że akurat perły sobie sobie nie zachowałem. To bym teraz już było to lepiej.
Nie rozumiem, on mnie nie widzi.
No idź do niego.
Idę, idę.
Ja ci będę mówił, co się dzieje. Od dwóch strony do niego, od dwóch stron idź do niego, bo ty idziesz i ten drugi do niego idzie. Ej, dobra, teraz...
Okej, a więc tym bekowym akcentem zakończymy sobie odcinek.
No raczej akcją bekową.
Zostawcie... <laughs> Zostawcie lajka, suba, Pawłowi też się należy.
I.
No, więc wbijajcie na jego kanał, zaraz tu gdzieś się powinien pojawić. No i myślę, że będziecie dalej ze mną współpracować, dawać łapki w górę, u Pawła zresztą też. No to cześć!